Jestem usatysfakcjonowany. Co prawda były to przeprosiny wyduszone. Słowo przepraszam ciężko przechodziło przez gardło mojemu, że tak powiem, pozwanemu, ale się udało i jestem z tego usatysfakcjonowany.
Wicestarosta jest zadowolony także z tego, że szef lokalnych struktur Prawa i Sprawiedliwości musi zapłacić na rzecz Fundacji Złotowianka i klubu Sparta po 1800 zł. Musi też opublikować przeprosiny na stronie internetowej i profilu na Facebooku, na którym wcześniej pojawiło się sporne pytanie. Przypomnijmy, tuż przed wyborami samorządowymi Wiesław Fidurski, kandydat PiSu do Rady Powiatu, zapytał wicestarostę złotowskiego, czy był on karany za pobicie. Daniel Sztych wytoczył mu proces o naruszenie dóbr osobistych i zażądał wpłaty po 25 tysięcy złotych na obie złotowskie organizacje. Przed Sądem Okręgowym w Pile doszło jednak do ugody pomiędzy stronami. Radny PiS zobowiązał się przeprosić wicestarostę. Wyrok nie jest prawomocny.